Dobra, jesteśmy na następnej Open Match w Battlefieldzie 6 i sobie dzisiaj zobaczymy, co jest nowego, takie rzeczy i sobie troszeczkę zagramy, zobaczymy, czy może coś się zmieniło, takie rzeczy. Widzę, że tutaj już kilka rzeczy się zmieniło, dodali chyba trzy tryby, nawet więcej, kurde, widzę. Rush dodali, Cross, Quarters, you know what I'm saying, Attack and Defense, to jest chyba takie cease and desist, you know what I'm saying? Nie. Co ja kurwa gadam? Cease and desist, what the fuck? SND, you know what I'm saying? Rush to mi się może wydaje, że jakoś może dodali, może jakąś tryb, co wiesz, taki bardziej pod Call of Duty, takie rzeczy. Nie wiem, te na pewno tryby nie będę grał, bo to kurwa są za duże te mapy, tak szczerze, te mapy, co są takie z czołgami, takie rzeczy, to ja nie będę w ogóle grał. Zobaczymy, czy jakieś nowe w ogóle broni dodali, bo bym chciał sobie przetestować jedną broń. Chciałbym sobie przetestować SMG, nie wiem, czy one to były te bronie, chyba były, ale nie wiem, się może mylić. Chciałbym tą broń przetestować, wiem o tym, że ona już była. A, okej, dobra. Ej, tego nawet nie wiedziałem, bo to kurde pisze, że to można tylko mieć tego, da engineera, okej, dobra. Ale też potrzebuję 13 level, a mam tylko czwarty. No to troszeczkę będzie lipa na say, ale jak na razie nie wiem, czy oni w ogóle dodali jakieś bronie. Nie wiem, czy one były, bo tak szczerze nie patrzałem, jak wiecie, albo nie wiecie, no to może też w komentarzu, bo szczerze nawet chyba nie wiem, czy oni w ogóle żadną broń dodali. To ciekawe, co oni w ogóle tak dodali, żeby tak wiesz, no coś było, bo nie wiem, co oni tu mogli dodać. Ale tak szczerze nie wiem, co dodali, ale przetestujemy sobie te dwa tryby. Czekaj, które to był medium scale, to ja nie chcę rush mieć. Zagramy sobie tą mapę, bo jest mała, to sobie zagramy nią, bo może będzie takie, wiesz, podobne do Call of Duty, to będzie mi się bardziej podobało. Ty, ale też sobie tak pomyślałem, bo na poprzednim odcinku sobie gadałem, że może sobie kupię tego, Black Opsa 6, co nie? Tfu, kurwa, Black Opsa 6, Battlefielda 6, co nie? Ale ja sobie tak pomyślałem, kurde, ty, ja mogę sobie, kurwa, zrobić ten, bo ja myślałem, że może na Game Passie będzie, ale ja sobie później pomyślałem, że to nie jest na Game Passie, tylko EA ma ten taki swój specjalny Game Pass, że ten kurwa EA Pass, czy jak to się tam nazywa, nie wiem, jak to się nazywa, ale tam widziałem, że tam są prawie każdy Battlefield, chyba każdy, nie wiem, ciężko powiedzieć, ale widziałem, że są tam kilka Battlefieldów, takie rzeczy, tam takie, mogę sobie zagrać na tym, co nie? Bo chyba będzie tam na release, to tam mam za, nie wiem, za 1 euro chyba tam na miesiąc, czy coś takiego, to mogę sobie przetestować. Ty, ale jakoś nie wiem czemu, ale grafika jest jakaś bardzo dziwna i bardzo głośno jest ta gra, nie wiem czemu. Czy może mi się settingsy resetowały, bo jakoś tak kurwa jest bardzo taka sharp ta gra i to tak w cholerę mocno sharp. Ej, muszę aż to zobaczyć, kurwa, czy coś się pozmieniało? Audio. Coś się zmieniło? Chyba nie, ale kurwa jakoś głośno mam bardzo tą grę. To mi się pozmieniały settingsy. A, troszeczkę mi się pozmieniały, dlatego mam tak. No i teraz jest tak bardziej, jak kiedyś miałem, no dobra. Ty, ale co to jest w ogóle za różnica? Ja w ogóle nie rozumiem tych trybów w Battlefieldzie, co nie? Bo ja rozumiem, że są jakieś różne tryby w Call of Duty, co nie? Że tam SND i takie rzeczy, ale to ma sens, co nie? Mają tam różne settingsy, tam wiesz, różne zasady. O, powiedzieć tak bardziej, że są zasady różne. Ale tutaj w ogóle nie ma żadnej różnicy, co nie? Tutaj co jest taka różnica? Kurwa, uciekł mi.
Ej, ale szczerze, nie, może przez to, że już kurde dawno nie grałem, ale ogólnie jakoś inaczej ten recoil jest, tak szczerze, tak jakby, i jakoś lepiej się o wiele mi trzyma recoil control, no, bo jakoś na początku, na tej pierwszej becie, to ta broń była taka bardzo niefajna do trzymania, ale teraz czuję tą różnicę, albo może to jest ten tryb, co nie? Może to jest ten tryb, że jakoś inaczej ma jakoś damage czy coś takiego, ale widać, że jakoś w ogóle mniej się rusza ta broń i mi się to właśnie podoba o wiele bardziej. Kurwa, to jest gość. Ja pindolę, jak ja jestem słaby shotguna, szczerze, ty. Ja nigdy nie myślałem, bo dla mnie zawsze, kurde, wiesz, no shotgun to jest taki dla mnie taki botowa broń, to nie? Ale ja nie mogę z tą bronią grać w ogóle, nie umiem w ogóle z nią zagrać. Ej, ale o wiele się, kuwa, lepiej gra teraz. Ej, o wiele lepiej jest ten gunplay, tak szczerze. Nie wiem, może dałem w komentarzach, czy może mi się myli albo coś takiego, ale mi się wydaje, że oni na serio zmienili ten gunplay, no bo kurwa, jakoś o wiele bardziej mi się fajnie tą broń kontroluje, bo na początku tej pierwszej becie to ona była taka bardzo niefajna. Wiesz, było fajnie się grało, tylko o to chodzi, że ten recoil control był taki bardzo ciężki do utrzymania, ale teraz spoko się gra. Nawet na daleko mogę lepiej utrzymać ten recoil, bo jak grałem w pierwszej becie, to było tak właśnie, kurde, o wiele ciężej. O! Okej, dobra, ja go nie widziałem, kurde. To jest jedyna chyba bardzo rzecz, taka co mnie bardzo, bardzo denerwuje, że to jest takie, nie wiem czemu, ale ta gra jest kiedyś taka kuwa jasna, tak jak teraz, ona jest jasna, ale kiedyś ona jest taka. Hello? Jak ja go nie zabiłem w ogóle, ty? Ja tyle kuwa ammo wydałem na tego gościa, on w ogóle nie da. Ale też będzie trzeba przetestować sobie na te snajperki, czy może jakoś, wiesz, buffowali tą snajperkę, że jakoś lepiej będzie się grało, czy nie? Bo bardzo też dla mnie ważne to jest, bo jak na razie, kurde, no, Assault Rifle jest o wiele lepsza i o wiele lepsza mi się o wiele fajniej gra niż na pierwszej open becie. Albo może tylko ja mam jakiś, kurde, schizę, co nie? Co wiesz, może mi się lepiej gra przez to, że już dawno nie grałem, AK 2 dni, czy tam 3 dni. Nie pamiętam nawet. Ale przetestujemy sobie snajperkę, czy może jakoś inaczej jest? Nie, chyba będzie taka sama snajperka, tak szczerze. Jest szybkie ADS, ale później po strzelaniu, jak strzelisz, to później jest bardzo, bardzo opóźniony. No, jest taki sam damage, 80, nie zadaje aż tak za dużo damage'a. Szkoda, bo bym chciał, kurde, mieć taki one hit wonder i na sensie, że wiesz, że kurde strzelę i zabiję gościa, a nie kurde muszę kilka razy go trafić, że wiesz, muszę bardziej jak realistyczne, że w ciało go trafiać i na sensie i to bardzo mi to nie podoba. What the fuck? Co to jest? <laughs> Woo! Dobra, dawaj, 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 lecimy. Ja pindolę. No. Ja pindolę, nie mogę tam. Ale dobra, może kurde, może przez to, że też kuwa długo nie grałem, ale jakoś mi się lepiej snajperką gra. Może jest to takie bardzo denerwujące nadal. Cały czas chyba będę do tego momentu, jak się kuwa skończy ta gra, że będę narzekał na to, że kuwa damage na snajperkach nie jest to bardzo fajny. No bo jak sobie pomyślisz, co nie? Może wiesz, no Battlefield jest bardziej realistyczny, co nie? Ale i tak, i tak w realistości, jak kuwa gościa strzelisz, kuwa powiemy w brzuch do góry tam snajperką, no to kuwa go nie ma, co nie? Mi się wydaje tak, no bo snajperka ta ma o wiele większy kuwa ammo niż kurde normalny pistolet, a pistoletem nawet możesz kogoś zabić kuwa w chesta czy coś takiego. No to tutaj tak bardzo nierealistycznie, że gościa trafiam za 64, nie wiem, może tak zawsze było w Battlefieldach, ja nie wiem, bo ja nigdy nie grałem w Battlefieldy, to ciężko mi powiedzieć, ale właśnie to jest ten minus, że kurde no nie ma takiego fajnego damage'a za snajperek, ale tak to może zmienili kurde Assault, że kurde jest o wiele lepsze ARs, you know what I'm saying? Jak nie wiecie, co to jest Assault, you know what I'm saying? Bardzo fajniejsze są, ale jak nie zmienili, to kuwa na serio coś jest albo ze mną nie tak, albo na serio jakoś zmienili, tylko nie podali informacji, ale na serio fajnie, tylko ta grafika też jest dziwna, może przez to, że kurde ja tylko pozmieniałem, no że ja nie zmieniałem nic, tylko może mi się automatycznie coś zmieniło, czy coś takiego, ale mam jakoś tak bardzo tą sharp tą grę, aż troszeczkę oczy bolą i tak widną bardzo, a nic nie zmieniałem, tylko wbiłem i od razu nagrywałem. I no, możecie dać w komentarzach, co sądzicie o becie, bo kurde wiesz, następna beta, może coś się zmieniło, może coś nie, jak wiecie, albo coś się innego zmieniło, co ja nie wiem, to możecie dać komentarz i trzymajcie się, buziaczki, papa, mua.